Pielgrzymi z Gniezna wyruszyli w niedzielę o poranku do Częstochowy. Wędrówka trzystu kilometrów do obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej to tradycja sięgająca piętnastego wieku. Każdy z nich idzie w niej ze swoimi intencjami, z problemami w poszukiwaniu duchowych podpowiedzi na sprawy życia codziennego.
Pielgrzymka łączy ludzi, poznaje się super osoby, e, poznaje się, co jest dobrych na szlaku i e, jacy ludzie potrafią być dobrzy. Idę do Matki Boskiej zanieść wszystkie intencje, które, które ja mam oraz które powierzyli mi bliscy. No i pielgrzymka łączy i no, ciągnie wszystkich.
Pielgrzymka dlatego, że chcę wzmocnić moją wiarę. Myślę, że jest to wspaniała okazja, żeby poznać w ogóle takich ludzi z wartościami, z wiarą, którzy chcą przechodzić podobną drogę co ja. Szczerze powiedziawszy, idę pierwszy raz, więc nie jestem chyba za bardzo doświadczonym pielgrzymem, ale no wygodne buty to podstawa, jakieś pewnie na zmianę, czy sandały, czy adidasy, komu wygodniej.
Byłem na pielgrzymce w zeszłym roku, dlatego się zdecydowałem, bo yy, po prostu dobre doświadczenie mnie do tego nakłoniło, a w jaki sposób będę przeżywał to duchowo, zobaczymy. Jestem przygotowany bardzo dobrze. Trzeba zabrać na pewno y, zestaw ciuchów, dwie pary butów, to jest konieczne, bo jedna para butów może być za mało czasami. Y, kurtkę przeciwdeszczową i tyle. <laughs> Takie najpotrzebniejsze rzeczy codziennie.
Msza w katedrze była okazją do umocnienia pielgrzymów słowem i liturgią na drogę.
Pielgrzymka jest, aby doświadczyć Pana Boga i drugiego człowieka. Pielgrzymka jest, aby odkrywać cel naszej wędrówki, naszego życia. Dzisiaj powiedziałem o wyjściach, bo dzisiaj dzień wyjścia, więc o wyjściach. Wyjściach Pana Boga ku nam, który jest zawsze wyjściem pierwszym i najważniejszym. Naszemu wyjściu ku Panu Bogu jako odpowiedzi na Jego zaproszenie, ale także o wyjściu w głąb siebie i ku drugiemu człowiekowi. To daje też czas pielgrzymowania, taką okazję, taką możliwość.
Kilometrów około trzystu, oczywiście w zależności z którego miejsca wyruszamy. Piesza pielgrzymka gnieźnieńska na Jasną Górę to grupy promieniste, grupy kolorowe, a także grupy rowerowe, które z roku na rok coraz liczniejsze. Grupy promieniste to te, które wychodzą ze swoich parafii, każda idzie swoją trasą i spotykamy się z nimi dopiero na Jasnej Górze. Grupy kolorowe to te, które tutaj razem z Gniezna wychodzą, pięć grup idących razem, no i grupy rowerowe, które wyruszą dopiero w sierpniu, potrzebują najmniej czasu, żeby dotrzeć na Jasną Górę. Więc to jest cała nasza pielgrzymka. Z tych pierwszych zapisów mamy no, ponad tysiąc sto osób, więc jest radość, że tyle osób postanowiło wyruszyć na pątniczy szlak. Po co pielgrzymka? Pielgrzymka to przede wszystkim rekolekcje w drodze i to jest pierwsze i najważniejsze. To jest czas, gdzie mamy Zadbać przede wszystkim o relację z Panem Bogiem. To jest czas, kiedy mamy pogłębić naszą wiarę, tę wiarę umocnić, czy może jej poszukać, bo na pewno idą też takie osoby, które tej wiary poszukują. Więc to jest pierwsze i najważniejsze, to jest rekolekcje w drodze, to co związane z wiarą, z Panem Bogiem. Ale pielgrzymka to także to, co teraz słyszymy i widzimy, wspólnota ludzi. I to jest piękne i to jest ważne. To jest cudowna pielgrzymia rodzina, która właśnie wędruje razem w słońcu, w deszczu, czasami, w trudach i radościach. I ta wspólnota jest niesamowicie ważna. To jest ważne, żeby razem być, tę wspólnotę poczuć, bo wszyscy takiej właśnie wspólnoty potrzebujemy.
Pątnicy dotrą na Jasną Górę w poniedziałek piątego sierpnia.